Kolejny mecz przed nami, jesteś od pierwszej minuty. Czy można powiedzieć, że teraz od początku dasz siłę drużynie?
Mam nadzieję, że tak. Będę, będę starał się dać jak najwięcej drużynie od początku. Długi czas nie grałem w tej pierwszej jedenastce, więc wracam też po małej, małej kontuzji pleców, powiedzmy. Dwa tygodnie mnie nie było e, na boisku, więc, więc jestem dobrej teraz myśli.
Czy można powiedzieć, że mecz z Katowicami był tylko potknięciem?
Mam nadzieję, że tak. Będziemy starać się teraz wrócić na ścieżkę zwycięstw i, i kontynuować tą passę.
Na ilu kibiców liczysz dzisiaj?
No myślę, że będzie około dziesięć tysięcy, mam taką nadzieję. E, może będzie też więcej, więc, więc zobaczymy na meczu.
Dzień dobry, dzisiaj ciężki mecz, tak jak każdy, ale uważam, że powinniśmy wygrać dwa zero. Cieszę się, bo powinno być dziesięć tysięcy ludzi, a to już idziemy w dobrym kierunku. Pamiętajcie, dwudziestego czwartego kwietnia, bądźcie z Lechią, gramy kolejny mecz w Gdańsku z Polonią Warszawa i nie ma wymówek, że to będzie środa, że wieczór. Bądźcie z Lechią każdego dnia, a razem zrobimy wielką rzecz. Pozdrawiam.
Wszystko gotowe?
Jeszcze nie, ale za chwilę będzie.
Co jest jeszcze nie gotowe?
Najważniejsze, najważniejsze, że my jesteśmy gotowi.
Let's finish in the first place today. Daj, daj, daj. Wszyscy są panowie? Sezon wszyscy? Zawa, zawołaj tam kogoś. Dawaj panowie, dwie minuty do wyjścia. Panowie, pamiętajmy wszystko, co mamy robić na e, boisku. Yes? We must remember what we must do on the pitch. Yes? And guys, on last Sunday, after the last game, you know what I saw? You know or, or you didn't know? I saw You, you were sad, you were upset. That was lesson for us. It wasn't nice lesson, but we learned, guys, a lot. We learned a lot. And today we have opportunity to show our true, our real face, our real D N A, our Lechia, true Lechia, guys. Dlatego wychodzimy k***a, na mecz od pierwszej do ostatniej minuty, panowie, dyktujemy k***a, nasze warunki gry, dyktujemy nasze tempo. To jest k***a, nasz dom, trzy punkty zostają k***a, w Gdańsku, panowie, i zapierdamy!
Your guys are leaders. We show them again and every game that you show. It can happen to everyone that we f up sometimes. You cannot always win. But today, today we have no excuse. Okay? Yes. You ready?
Yes.
To wygramy!
This is a great journey to be on. And look where you are now. Are you prepared to finish the journey off? Are you prepared to f those down more than you've done? Are you prepared to f with the centre halves? Are you prepared to f dive to keep a clean sheet? Are you prepared to do more work? If we do that, we'll f win. Let's go!
Popatrzcie na siebie, popatrzcie sobie, popatrzcie, kogo macie z prawej, kogo macie z lewej strony. Popatrzcie, kogo macie z prawej, kogo z lewej strony, panowie. Panowie, nie zawiedziecie się, kur... kolegach, nie zawiedziecie się, kur... jeden na drugim. Tylko kur... drużyna, panowie, wracamy jako zwycięzcy.
Guys, do you want to be leaders in this? Do you want to promote next?
A czy możemy coś jeszcze poprawić, żeby było trzy? A co możemy poprawić? Ile zostało?
Koniec!
Trzy, cztery. Dziękujemy za dzisiejsze zwycięstwo. Wierzymy, że w Katowicach to był wypadek przy pracy. Idziemy pewnie z głową do góry uniesioną po awans i ku... za rok jedziemy w Ekstraklasie po następne cele. A wy swoje!
Jak możemy opisać dzisiejszy mecz?
Fantastycznie, <laughs> dla mnie przynajmniej, dla całej drużyny. Myślę, że po ostatnim meczu było nam to potrzebne i pokazaliśmy dzisiaj, że to przypadek po prostu był przy pracy. Wróciliśmy tutaj. Trzeba też powiedzieć, że fantastycznie spisali się kibice, bo było nas dzisiaj tutaj wielu i wszyscy jako jedność, jako Lechia Gdańsk pokazaliśmy, że, że potrafimy wygrywać u siebie bardzo dobrze.
Czy pasuje Ci taka pozycja finishera, że tak powiem, że wchodzisz na ostatnie minuty i strzelasz bramkę?
Oczywiście, że mi nie pasuje. <laughs> Wiadomo, no, żartuję oczywiście, dopóki drużyna wygrywa, ja strzelam gole, no to nie będę na to narzekał, aczkolwiek wiadomo, że chciałbym grać jak najwięcej, ale widzimy, w jakiej formie jest cała drużyna i myślę, że wielu zawodników w tym momencie z ligi też miałoby tutaj z pierwszej ligi problem, żeby, żeby czasami występować w pierwszej jedenastce. Taka jest moja rola na ten moment, ale wiemy, że jeszcze zostało wiele meczów do końca i może ta rola się zmienić. Ja się nie mówię, że z tym się pogodziłem, ale po prostu jestem potrzebny w takich momentach newralgicznych, to jestem. Nigdy się nie obrażam, czy zagram pięć minut, czy, czy dziesięć, czy trzydzieści. Jestem dla drużyny, dla sztabu i cieszę się, że znowu się śmiejemy, że ten doliczony czas to jest też dla mnie taki moment, ale czasami trzeba dobić przeciwnika i cieszę się, że udało mi się to po raz trzeci.
Duże gratulacje dla Was za, za te dziewięćdziesiąt minut. Uh, huge uh, congratulations for you for the ninety minutes, ninety-seven, ninety-eight minutes. I think we are better, but the, the most important thing for us is a, it's a three points.
The people love you. The people know your name. The people individually ask your shirt. The people here love you. What's difficult is that in football, in so short time, to have identification from our public to you. You did it already. That's in the pocket. That's very difficult.
We come back Monday and we go again because we're nearly there. And all I know is what a fucking great feeling this is. This is the feeling I'm on about. I talked to you the other week. This is the feelings you get when you win things. So let's go, boys. Now, where's the singers? Come on!
Kto mi
Trzymaj ją.
Kto mi
Też sobie przejdę na środek.
Kto wygrał mecz? Lechia! Kto? Lechia! Kto? Lechia, Lechia, Lechia! Kto wygrał mecz? Lechia! Kto? Lechia! Kto? Lechia, Lechia, Lechia!
Jedziemy Lechia Gdańsk! Trzy punkty dzisiaj masz.